Dzień dobry Państwu. Dzisiaj zajmiemy się instalacją oraz uruchomieniem w wersji polskojęzycznej Disciples dwa Bunt Elfów oraz Powrót Galleana. Nieistotne, czy posiadamy wersję na płycie, czy może posiadamy wersję elektroniczną zakupioną w jednym ze sklepów, czy jeszcze z innych źródeł, powinno zadziałać na wszystkich plikach. Na świeżo zainstalowanej wersji możemy zauważyć, że nie dosyć, że długo się włącza, jest też w wersji angielskiej oraz bardzo się tnie. Często jest tak, że niekoniecznie obydwie wersje mogą tak mieć, ale można to szybko zmienić. Musimy tylko wejść w ustawienia gry. Musimy poszukać pliku w folderze z grą. W tychże plikach szukamy pliku o nazwie ConfigEditor. Następnie musimy się upewnić, że rozdzielczość ustawiona jest na osiemset na sześćset. Można to później zmienić podczas gry. Musi być zaznaczona opcja używania Direct trzy D oraz musi być zaznaczony tryb kompatybilności. W tym momencie powinna gra uruchomić się już nam w wersji angielskiej i działać płynnie. W tym momencie powinno już wszystko zacząć działać. Zarówno w Powrocie Galleana, jak i w Buncie Elfów musimy przeprowadzić podobne ustawienia. Gra w tym momencie powinna zacząć płynnie działać po angielsku. Ale właśnie, działa po angielsku. W takim razie musimy pobrać spolszczenia. Spolszczenia dostępne są w opisie. Linki ze Steam Community oraz z dysku Google znajdują się właśnie w opisie. Po pobraniu, jest to łącznie ponad dwa gigabajty, rozpakowujemy je i wklejamy do folderu z grą. Przy kolejnym uruchomieniu może wystąpić problem z polskim dubbingiem oraz z polskimi znakami. W takim wypadku należy ponownie wejść w pliki gry oraz usunąć w nim plik V P K S. Jest to folder, przez który właśnie nie działają polskie znaki oraz polski dubbing. Samo jego usunięcie po wcześniejszym zainstalowaniu spolszczenia powinno spowodować, że gra powinna działać już w pełni po polsku, wyświetlać wszystkie polskie znaki, polski zupełnie dubbing I to tyle. Można cieszyć się zupełnie spolszczoną grą, która spokojnie może rywalizować z trzecią częścią Herosów, a może nawet i z kolejnymi. Moim zdaniem jest to świetna gra. Polecam. Dziękuję i zapraszam.